Сей. Манкой. Хысрымай, А мой канал төшне яст. На канале и для малых. Robimy sobie wycieczkę rowerową, bo będziemy robić się jeździć. Tak, ale też chcemy zrobić test tej kamery, bo już robiliśmy test tej kamery pod wodą. Teraz ja sobie ją zamontowałam na kierownicę i będziemy robić test tej kamery, jak yy, nagrywa filmy w ruchu. Jo, także jedziemy! Soul. You have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you, I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you, I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Be waiting for you, my love, my summer love. Be. When, whenever i see you For you and give my life away Never leave me, never let me go My son, my love be waiting for you, my love My son, i love Been waiting for you, my love My love Whenever I see you, all I can think is My summer love, been waiting for you, my love My summer love, been waiting for you, my love I can't forget the day we met You look so fly in your red Corvette Your hair, your look, your everything When I see it all, I knew that you were mine I'm in love with your hair your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone, my summer love. You have my heart, you have my soul You have my whole, you have my control Love me tender, love me sweet With you I know that I'm complete I'm in love with the summer's day For you I'd give my life away Never leave me, never let me go My summer love, been waiting for you My love, my summer love, been waiting for Ja jestem spragniona. A po południu, jak będzie ładna pogoda, to sobie gdzie pojedziemy? Pojedziemy sobie do miasteczka rowerowego albo na plac zabaw. Dobra, tylko żeby nie padało, bo wczoraj też mieliśmy plany, ale się rozpadało, nie? Thank you. Aha, dan hem. En de is goed.

I jak ci poszło? No całkiem ok. Chcesz spróbować? Dwie przeszły. No, całość przeszły. Tylko raz spadło. No, bo masz ślizgi ręce spocone, dlatego, nie? No. Jeszcze byliśmy pozdrowić koleżankę, jedną tak, też z drugiej. Idę. Milenę. Pozdrawiam, Milenę. Jeśli Milena to oglądasz, to zostaw łapkę w górę i napisz komentarz. A my przypniemy do niego serduszko, nie? No, i polubimy go. A ja za chwilę. Robię wyskok z tej brustawki. O, ja się odsunę, żeby wszystko ładnie uchwycić. Lądowanko. Lądowanko. Jak prawdziwa agencka. Albo super bohaterka. To było takie lądowanie. Jak pan Bądrześ wylądowała. Tak... Przećwiczy... Przećwiczyłam takie chwyty. Potrzebne mi były do zabawy super w w szkole triki triki. Rikityki. triki, triki. triki. Riki oprócz A oprócz Mileny to jeszcze pozdrawiam Klaudię. I ogólnie też pozdrawiam całą klasę drugą, D. No, dajesz. Finałowy skok. I co? Jedziemy do domu? Słuchajcie, to by było na tyle. My jedziemy do domu. Zacznę kropić, niestety. Nie. Zacznę kropić. Mogę już się pożegnać, nie? Możesz. Tak. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Żegnam i pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa! Pa! Słuchajcie, jednak się z Wami jeszcze nie żegnam. Bo przyjechałam na plac zabaw. Znaczy, na miasteczko rowerowe. Na to, co już prezentowaliśmy, nie? Na początku wakacji. Tak. A teraz, ponieważ lepiej jest na rowerku, no to... Już bez kółek przede wszystkim. I zamontowaliśmy maj kamerę. I teraz Maja będzie prezentować e, drogę z tej kamery. Zobaczymy. Także odpalamy zaraz kamerę, tylko jeszcze Maja musi się napić. I ruszamy w drogę. Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn. But we can still have fun for now. Wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan. But we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. After we spoke.